Rozdział drugi. Krawców w tym mieście było wielu. Którego wybrać? Ferdynand nie miał w tych sprawach żadnego doświadczenia. Jeszcze nigdy w życiu nie szył sobie ubrania. Szedł więc wyprostowany, z głową zadartą do góry i rozglądał się po szyldach. Wreszcie przy jakiejś bramie zobaczył małą, skromną tabliczkę. Pierwszorzędny zakład krawiecki M. Dogg. Przynajmniej jakieś ludzkie nazwisko, mruknął. Tyle, że dziwnie pisane. Kto wie zresztą, może to nawet i brzmi ładnie, zaczął się zastanawiać. Bądź co bądź, takie dwa G na końcu wyglądają wytwornie. Gdyby tak sobie dodać gdzieś jakąś literę, na przykład Ferdynand, albo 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 całkiem po prostu F, F, E, R, D, D, Y, N, N, A, A, N, N, D, D. Trzeba by to kiedyś wypróbować na papierze, postanowił Ferdynand. Zobaczymy, jak to wygląda napisane. Bez tego nie można nic postanowić. Jak będę miał chwilę wolnego czasu, to się tą sprawą zajmę. Wszedł do bramy, znalazł wejście do zakładu krawieckiego, mimowoli obwąchał drzwi, a potem nacisnął dzwonek. Najważniejsza rzecz, pomyślał sobie, to powiedzieć dzień dobry. Jak mi się uda powiedzieć dzień dobry, to dalej już jakoś pójdzie. Był pewien, że potrafi to powiedzieć, a jednak miał w sercu odrobinę niepokoju. Drzwi otworzył pan Dogg osobiście. Gdy zobaczył Ferdynanda, nonszalancko opartego o framugę, ściągnął z łysego czoła okulary i nerwowo umieścił je na nosie. Pytające spojrzenie krawca zmusiło Ferdynanda do czynu. Dzień dobry panu, powiedział bardzo powoli, lecz zdecydowanym głosem. Dzień dobry, z przyzwyczajenia odpowiedział krawiec. Zawsze odpowiadał dzień dobry, jeśli ktoś inny mówił do niego dzień dobry. Chciałbym zamówić u pana ubranie, powiedział Ferdynand. Czy ma pan na myśli siebie? Zapytał krawiec. Oczywiście, odparł Ferdynand. Tak się bowiem dziwnie złożyło, że wyszedłem dzisiaj z domu bez ubrania, a nie chce mi się wracać. Jestem zawalony robotą, powiedział krawiec. Musiałbym wszystko odłożyć. Niech pan to dla mnie zrobi, zawołał Ferdynand i swoimi wiernymi oczami spojrzał w zmęczone oczy krawca. Jednocześnie stwierdził, że mówi coraz płynniej. Krawiec był wyraźnie wzruszony. Otworzył szerzej drzwi i powiedział: pan będzie łaskaw wejść do salonu.
Jeszcze żaden klient nie zrobił na nim tak dobrego wrażenia jak ten. Spojrzenie Ferdynanda uczyniło go miękkim jak wosk. Wskazał Ferdynandowi wygodny fotel, a sam stanął obok, nerwowo bawiąc się dwoma końcami centymetra, który miał zawieszony na szyi. Jaki to ma być garnitur? Zapytał uprzejmie. Ładny, odpowiedział bez wahania Ferdynand. Rozumiem, powiedział pan Dogg. A z jakiego materiału? Z ładnego, po chwili zastanowienia odrzekł Ferdynand. A jak go uszyjemy? Ładnie. A kamizelka jaka będzie? Ładna. A spodnie? Ładne. A klapy? Ładne. A z jakim mankietem zrobimy spodnie? Z ładnym. A jaką damy podszewkę? Ładną. Pan Dogg był uszczęśliwiony. Pierwszy raz zdarzyło mu się spotkać klienta, który by tak dobrze wiedział, czego chce. Z największą przyjemnością uszyję panu ubranie, zawołał. Zaraz weźmiemy miarę. Proszę łaskawie wstać i stanąć prosto. Ferdynand wstał, a pan Dogg zaczął go mierzyć centymetrem we wszystkie strony. Kiedy skończył, znów podsunął Ferdynandowi fotel. Ma pan tutaj całą masę różnych pism i żurnali. Proszę sobie przeglądać, a ja tymczasem skoczę do pracowni i skroję pański garnitur. Za 10 minut zrobimy przymiarkę. Pan Dogg wyszedł, a Ferdynand zaczął od niechcenia przerzucać żurnale i tygodniki. Ale myśl, że już niedługo będzie miał własne, specjalnie dla niego uszyte ubranie, nie pozwalała mu się skupić. Obojętnym wzrokiem patrzył na fotografie zamieszczone w pismach, bo chociaż przedstawiały one rzeczy naprawdę niezwykłe i ciekawe, to jednak były niczym w porównaniu z jego własnym ubraniem. Z prawdziwym ubraniem, uszytym u prawdziwego krawca. Nim minęło 10 minut, pan Dogg zjawił się z powrotem. Czy zechce pan przymierzyć? Zapytał. Kto by nie chciał przymierzyć? Przecież to wielka przyjemność włożyć na siebie takie coś. Ferdynand stanął przed lustrem, a pan Dogg pomógł mu ubrać się w to, co ze sobą przyniósł. Nie była to jeszcze marynarka, ale także nie był to już sam materiał. Był to pewien kształt, który miał sobą wypełnić Ferdynand. Ten kształt zostanie dopasowany do Ferdynanda. On, Ferdynand, nada mu ostateczny fason. Spodni nie będziemy mierzyć, stwierdził kategorycznie pan Dogg. Mam spodniarza, który się nie myli. Ferdynand był zachwycony. Zupełnie słusznie, powiedział. Po co mierzyć spodnie? Całkiem nieźle, całkiem nieźle, mruczał pan Dogg, upinając na Ferdynandzie marynarkę. Usta miał pełne szpilek, dlatego też mówił jakby przez zęby. Tu jeszcze trochę zbierzemy, tam popuścimy i będzie w porządku. Czy nie uciska pana pod pachami? No, troszeczkę. Zaraz to poprawimy.
Au! Zawył z bólu Ferdynand. Najmocniej pana przepraszam, to te okropne szpilki. Czy bardzo pana bolało? Ferdynand uśmiechnął się niewyraźnie, co miało oznaczać, że owszem, bolało, ale nic nie szkodzi. Zresztą, czym było takie głupie ukłucie w porównaniu z odbiciem, które teraz widział przed sobą w lustrze? Mimo że marynarka była zaledwie sfastrygowana i pospinana szpilkami, wyglądało to cudownie. Ferdynand sam siebie nie mógł poznać. Czy to ja, czy nie ja? Zastanawiał się po cichu, a głośniej dodał. Właściwie, proszę pana, to mógłbym już tak jak teraz wyjść na ulicę. W takim stanie nie wypuściłbym pana stąd za żadne skarby, odpowiedział stanowczo pan Dogg. Zobaczy pan, jak to będzie wyglądało w całości. Niech pan będzie cierpliwy. Drogi panie, drogi panie... Ferdynandzie, podpowiedział Ferdynand. O właśnie, pan Dogg odstąpił dwa kroki do tyłu. Piękne imię, powiedział z zachwytem, a potem już normalnym tonem. Więc niech pan będzie cierpliwy, drogi panie Ferdynandzie, a ja postaram się zrobić to jak najszybciej. To mówiąc, zdjął z Ferdynanda przyszłą marynarkę i zniknął w drzwiach pracowni. Rzeczywiście, nie trwało to zbyt długo. Ferdynand zdążył parę razy przejść się przez salon, parę razy wyjrzeć przez okno na ulicę i parę razy ziewnąć ze zdenerwowania, a już pan Dogg był z powrotem z gotowym ubraniem. Ferdynand przebrał się za parawanem. Kiedy stamtąd wyszedł, pan Dogg zatarł z zadowoleniem ręce. Panie Ferdynandzie, zawołał, wygląda pan rewelacyjnie. Ferdynand spojrzał w lustro i oniemiał. Wiedział, że to będzie wspaniałe, ale nie przypuszczał, że aż do tego stopnia. Popatrzył głęboko w oczy pana Dogga i rzekł. Ogromnie się sobie podobam, panie Dogg. A potem zaraz dodał. Pan, panie Dogg, jest królem krawców. Pan Dogg z wdzięcznością przyjął komplement. Jeśli mi wolno panu coś poradzić, szepnął, nachyliwszy się nad lewym uchem Ferdynanda, to koszula do tego garnituru najlepsza byłaby w prążki. Prawda, wrzasnął Ferdynand, na śmierć zapomniałem o koszuli. Do koszuli w prążki radziłbym krawat w paski, ciągnął dalej pan Dogg. Tak, tak, krawat musi być w paski, zgodził się Ferdynand. Co zaś do kapelusza, to najodpowiedniejszy moim zdaniem byłby chyba melonik. Wie pan, że sam o tym myślałem, zawołał Ferdynand. Należałoby także, tu pan Dogg całkiem ściszył głos, należałoby pomyśleć o czymś na nóżki. No właśnie, że też mi to wcześniej nie przyszło do głowy. Jeśli pan pozwoli, to zadzwonię do miasta i zaraz to wszystko przyślą. Kiedy, zaczął niepewnie Ferdynand. Niech pan nic nie mówi, przerwał mu krawiec. Wiem, co pan chce powiedzieć. Chce pan powiedzieć, że nie ma pan przy sobie pieniędzy. Nic nie szkodzi. Nie chodzi o pieniądze. Pańska wdzięczność, pańskie zadowolenie sprawią mi o wiele większą radość niż największa nawet suma pieniędzy. Proszę więcej o tym nie wspominać. Panie Ferdynandzie, pan jest wspaniały.
Z ogromnym trudem udało się Ferdynandowi opanować, żeby nie zaskowytać ze szczęścia i nie zacząć machać ogonem. Zamiast tego najładniej, jak potrafił, podał panu Doggowi łapę.